Szymon Hołownia porównał Morawieckiego do jednego zwierzęcia. Internauci, w punkt. Szymon Hołownia od niedawna jest nowym marszałkiem Sejmu. Kilka z jego wypowiedzi w nowej roli już krąży po sieci, stając się hitami internetu. Teraz polityk pokusił się o kolejne, nietuzinkowe stwierdzenie, które ma na to szansę. Opisując Mateusza Morawieckiego, zastosował niecodzienne porównanie. Szymon Hołownia, od zakonnika do polityka. Trzeba przyznać, że Szymon Hołownia przeszedł wyjątkowo ciekawą drogę, by znaleźć się dziś w Sejmie. Jeszcze dekadę temu, gdy był gwiazdą TVN, nikt nie pomyślałby, że za parę lat będzie mu tak szło w polityce. Tymczasem praca w telewizji dziś procentuje, bo po Hołowni widać świetne obycie z kamerą. Jeszcze wcześniej jednak sam pewnie nie sądził, że zostanie gwiazdą. Pierwsze plany na dorosłe życie zakładały bowiem bardzo spokojny żywot. Marszałek próbował bowiem swoich sił w zakonie, ale ostatecznie duchownym nie został. Teologią zainteresował się jednak na tyle, że dziś może pochwalić się już napisaniem ponad 20 książek w tej tematyce. Szymon Hołownia o Mateuszu Morawieckim. W trakcie swojej ostatniej konferencji prasowej Szymon Hołownia postanowił skomentować zachowanie Mateusza Morawieckiego. Nowy marszałek Sejmu znany jest ze swojej erudycji oraz elokwencji, dlatego nie byłby sobą, gdyby nie zawarł w opinii jakiejś ciekawej metafory. Wieloletniego premiera przyrównał do kota. Kiedy myślę o panu Morawieckim, to przypomina mi się fenomen kota Schrödingera. Przypomnijmy, był to taki kot, który jednocześnie był w pudełku i poza nim. Mam wrażenie, kiedy słucham i oglądam pana premiera, że mamy teraz do czynienia właśnie z premierem Schrödingera, który z jednej strony jest premierem, a z drugiej strony nim nie jest. Internauci komentują słowa Szymona Hołowni. Wyniki wyborów pokazały, że Polacy wciąż są podzieleni politycznie i takie też są komentarze po nagraniem wyżej przytoczonej wypowiedzi Hołowni.
Oczywiście wiele osób chwali go za barwny język, ale część internautów uważa, że przesadził z tym porównaniem. Panie marszałku, w punkt pan trafił z tym kotem. Uważam, że to było bardzo nie na miejscu, zważając na stanowisko, jakie zajmuje ten pan. Chyba myślał wtedy, że jest w Mam Talent i musi być zabawny. Bardzo adekwatna ta metafora. Wysoka kultura pana marszałka dawno oczekiwana w Izbie Sejmowej. Oby tylko zapędy showmana nie spowodowały, że obrady będziemy oglądać jak program rozrywkowy.